A ordowik, okres poprzedzający sylur, trwał prawie 42 miliony lat. Dewon, który nastąpił później, trwał prawie 57 milionów lat. Jeśli geolodzy odróżnili okres syluru od ordowiku i dewonu, to dlatego, że jest on wystarczająco osobliwy, aby tak było. I właśnie to odkryjemy podczas tej podróży. Sylur to kluczowy okres w naszej historii, naznaczony licznymi zmianami we florze i faunie. Podczas naszej podróży na ziemie kambryjskie byliśmy świadkami tego, co naukowcy nazywają eksplozją życia na Ziemi. W okresie ordowiku radiacja organizmów była równie bogata, umożliwiając rozwój i dywersyfikację wielu gatunków. W biologii radiacja to adaptacja linii zwierząt lub roślin do nowego środowiska życia.